Brzuch jak balon i od razu wszyscy SIBO, IMO, czyli o rozroście bakterii w jelicie cienkim, o rozroście metanogenów w jelicie cienkim. A kto pamięta o starej, poczciwej kandydozie, która może dawać SIFO, czyli zespół rozrostu grzybiczego w jelicie cienkim. A dzisiaj w czasach stosowania antybiotyków to jest bardzo powszechna przypadłość. Tego akurat testy oddechowe nie diagnozują. Tutaj prędzej się przydadzą badania moczu lub posiewy skału. Czynnikiem badanym jest delta-arabinitol. Jeżeli chodzi o leczenie, no to nie leczy się tego, broń Boże, antybiotykami, bo cóż one mogą pomóc? No najwyżej nasilą ten rozrost grzybiczy. Leczy się to środkami przeciwgrzybiczymi, najlepiej wchłanialnymi oraz potem kontynuuje bardzo dobrymi środkami naturalnymi, które rzeczywiście potrafią nam te kandidy utrzymać pod kontrolą. Ja na przykład bardzo lubię kwas laurynowy, czyli preparaty na jego bazie, dlatego że rzeczywiście potrafią one długotrwale zadziałać.